No siema widzowie, to znowu ja, Kuba Live. E, chyba widzieliście mój e, poprzedni film z piątku trzynastego, bo dzisiaj jest piątek trzynastego, gdzie nagrywałem Granny. Oczywiście dzisiaj nagrałem Granny. E, jutro w niedzielę, to znaczy jaką niedzielę, Jezus Maria, e, w sobotę, jutro będzie ostatnia finałowa część e, w Granny w prawdziwym życiu i zobaczycie, czy uda mi się uciec. Jeżeli tak, kończy się seria. Jeżeli nie, to też się kończy seria i nie będzie już filmików. Oczywiście nie bójcie się, filmiki z, z gier będą, a w niedzielę zagram w Slendrinę, też od twórcy deweloper, i będę grał w House of Slendrina, dlatego zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Ja wam życzę miłego wieczoru. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Na razie.